Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Jak słyszycie, jestem trochę zakatarzona, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało w oglądaniu filmu, bo przed nami bardzo ładnie wyglądające rzeczy naszej cudownej polskiej firmy Lovely, a mianowicie taka nowa seria czekoladowa, która nie tak dawno pojawiła się w Rossmannach. Seria czekoladowo-kakaowa, no nie wiem, jak ją tam nazwać, ona nie ma jakiejś tam jednolitej nazwy, generalnie tak. Na przykład bronzer, taki w kamieniu, nazywa się Hot Chocolate Face and Body Bronzer. O, to jak już zaczęłam pokazywać, to może Wam po prostu <laughs> pokażę, co tu mam, więc jest bronzer w kamieniu, ale jest też z tej nowej serii bronzer taki w kremie, nazywa się Creamy Pudding Bronzer, proszę bardzo, wygląda to tak. O, hmm. Oczywiście swatche Wam porobię. Co jeszcze? No, oczywiście nie mogłam sobie darować mm, czegoś, co się nazywa dwa w jednym Whipped Cream Founcealer. Mam y, podkłady z ostatnich dwóch kolekcji z Lovely i to są moi ulubieńcy. Jeden taki w musie, drugi taki z serii motylkowej, wiecie, o co chodzi. Oba są przecudowne. Wierzę, że, że ten też się świetnie spisze, więc wzięłam również podkład. Mam również trzy rzeczy do makijażu twarzy w kremie. To są dwa brązery i jeden rozświetlacz. To jest taka jakby chyba inna seria. W każdym razie róże nazywają się Blossom Liquid Blusher. O, takie dwa kolorki. Natomiast rozświetlacz to jest Glow Up Liquid Highlighter. Wygląda to tak. Mm. Mam również w serii czekoladowej y, rzeczy do ust i tutaj pojawiły się, słuchajcie, śliczne błyszczyki. To są błyszczyki, dobrze mówię? Tak, lip gloss. <laughs> Błyszczyki w tej czekoladowej serii wyglądają w ogóle jak takie, jak opakowania po kakao, wiecie, takie do picia przez słomkę albo coś takiego, no coś takiego mlecznego. W każdym razie mają bardzo pomysłowe, ładne opakowania, no ale przyjrzymy się oczywiście kolorom. W każdym razie są to Milky Chocolate Lip Gloss. O. Jest również, jeśli chodzi o makijaż oczu, mam taki czekoladowy eyeliner, nazywa się to Chai Latte Eyeliner, taki brązowy i y, tusz do rzęs Chocolate Pump Up. Oczywiście seria Pump Up, wszystkie znamy, tu jest akurat wersja czekoladowa. Nie, nie wiem, czy on pachnie czekoladą, nie wąchałam go, no dzisiaj zobaczymy, to znaczy mam nadzieję, że ja poczuję, czy on pachnie czekoladą, a zresztą zróbmy to od razu, czy on pachnie czekoladą, czy nie, czy ja coś tutaj wywącham. Niestety nie czuję żadnego zapachu, ale nie wiem, czy ze względu na katar, czy jest po prostu bezzapachowy, więc nie <laughs> będę Was tutaj w błąd wprowadzać. No w każdym razie są te dwie czekoladowe rzeczy do makijażu oczu. I a, i jeszcze są dwie pielęgnacyjne, przeurocze, dwa kosmetyki do pielęgnacji ust. Ma peeling i, i maseczkę. Czy ja Wam dobrze pokazałam? Tak, to jest peeling, a to jest, to jest maseczka. Ok, i to wszystko, co tutaj mam. Pokazałam Wam, czym się będziemy zajmować. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to bardzo proszę o subskrypcję, paluszek w górę, bo zawsze to pomaga rozwijać kanał i jakoś tam troszeczkę to wszystko lepiej zaczyna funkcjonować. Także z góry dzięki za oglądanie i dzięki za ewentualną subskrypcję. Ja zabieram się za malowanie. Jak się łatwo domyśleć, na twarzy nie mam nic, co widać po tym zaczerwienionym nosie i w ogóle. <laughs> Mm, ale może nim nałożę właśnie podkład, to zajmiemy się tymi rzeczami do pielęgnacji ust. No najpierw peeling, najpierw peeling. One wyglądają tak słodko, słuchajcie. Takie to są takie, takie beczułki z miodem, tak się kojarzą. Zobaczcie, o, wygląda to tak. No po prostu arcysłodko. Hmm. Pokażę Wam z bliska. Wygląda to arcysłodko. Tu, tutaj zamknięty jest taki fajny sprzęt, taka mała, wiecie, łyżeczka do miodu, coś jak łyżeczka do miodu, którą oczywiście ten kosmetyk sobie można nałożyć. No przedstawia się to naprawdę bardzo, bardzo uroczo. Jeszcze Wam tak tą szpatułkę pokażę. O, coś takiego. No właśnie jak miniaturowa łyżeczka do miodu. Sam peeling wygląda tak. O. Spróbuję od razu tą łyżeczką coś tutaj nabrać. O, nawet całkiem zdatnie to idzie, zobaczcie. Hmm. Zapachu nie czuję takiego wyraźnego, ale wydaje mi się, że pachnie to czekoladowo. Natomiast, no tak jak w wypadku, jak w wypadku tuszu, nie chcę Was wprowadzić w błąd, po prostu chyba pachnie, ale ja dokładnie nie wyczuwam, bo mam katar. W każdym razie, peeling nakładamy. Mm. Ma takie dosyć grube ziarenka. Jest słodziutki. Bardzo ładnie wygładza i zmiękcza usta. A to wbrew pozorom, słuchajcie, jest całkiem funkcjonalne. Ja tak pomyślałam, jak to zobaczyłam, że a, takie malutkie, no to raczej się chyba nie sprawdzi, a tymczasem bardzo fajnie się ten peeling nabrał. Nie, on pachnie. Pachnie tylko na pewno bardziej intensywnie niż ja to czuję. <clears throat> Jeszcze raz Wam pokażę. Szpatułka jest naprawdę fajna i funkcjonalna, więc yy, spokojnie można się nią posługiwać. Ja ją przed chwileczką wytarłam z tych resztek peelingu, wytarłam ją chusteczką, no i taką, wiecie, wytartą, czystą odkładam sobie z powrotem do, do słoiczka. Bardzo uroczo to wygląda, naprawdę świetne i bardzo fajny pomysł. Hmm? No i ta maseczka. Maseczka jest, wiecie, zorganizowana dokładnie w ten sam sposób, już Wam ją pokazuję, tylko po prostu ma inny, inny słoiczek. O, tutaj na wierzchu również jest miodowa szpatułka, czy też łyżeczka do miodu, nazywajcie to jak chcecie. No i z kolei maska przedstawia się tak. Czy pachnie? Nie wiem, lepiej powąchajcie sami. Zakładam, że tak. Yy, nabieram troszeczkę. Ona chyba ma takie drobinki w sobie. Tak, ma jakieś takie złote drobinki. No świetnie się tą łyżeczką nabiera, zobaczcie. Nie pomyślałabym. Hm? Chyba za dużo nabrałam. Maska jest bardzo esencjonalna. Troszkę sobie jej zdejmę z ust. Jest bardzo esencjonalna, gęsta, bardzo przyjemna. Pod wpływem ciepła skóry tak się fajnie roztapia.
No, fantastyczne są te kosmetyki. To już Wam mogę polecić. Aż mi żal, słuchajcie, że nie mogę poczuć zapachu i nie mogę Wam go opisać, bo to pachnie na sto procent. Łyżeczki funkcjonalne. Oba kosmetyki są przyjemne. Maska jest bardzo gęsta, tak jak Wam powiedziałam. Ja to, co miałam na tej łyżeczce, to było zdecydowanie za dużo, więc już wiem, że trzeba nabierać zdecydowanie mniej, bo ona właśnie się tak roztapia i bardzo ładnie natłuszcza całe usta. Tak, natłuszcza to jest dobre. Natłuszcza i myślę, że odżywia. Jakie ona ma właściwości? Producent nam tutaj pisze aromatyczny oraz pielęgnujący balsam do ust z dodatkiem ekstraktu z miodu. No i to już balsam miodowy. Okej, bardzo przyjemny. Generalnie kosmetyki jak najbardziej warte uwagi. Jeszcze raz chciałabym Wam te cudowności z bliska pokazać, bo to jest tak słodkie. Tutaj mamy miodowy peeling, a tutaj jest maseczka do ust. No po prostu słodkość w czystej postaci, dosłownie i metaforycznie. <laughs> Bardzo fajne kosmetyki. Skoro pielęgnacyjne rzeczy są ogarnięte, mm, bardzo przyjemny efekt na ustach dają. Ogarnięte, to zabieram się za, za podkład. Mm, tak jak Wam wspomniałam, na twarzy nie mam nic, no mam tylko oczywiście pielęgnację. No i nakładam od razu. Ja mam odcień, jaki ja mam odcień? Ivory zero trzy, kolorów do wyboru mamy cztery, cztery. cztery, co tutaj jest napisane? Dwa w jednym, podkład i korektor do twarzy z ekstraktem z wanilii. Maksymalnie wtapia się w skórę, zapewniając uczucie nawilżenia. Produkt o doskonałym kryciu bez efektu maski. Aplikując na całą twarz uzyskasz efekt nieskazitelnej cery, a aplikując punktowo otrzymasz efekt korektora. No i to jeśli chodzi o opis. Proszę bardzo, jeszcze Wam pokażę tak o z bliska. Wygląda to tak. Mamy tutaj w ogóle, ile tu jest? siedemnaście gramów. siedemnaście gramów, jakoś tak nietypowo. No i tak, ja sobie nałożę troszkę ze szpatułki, tak bezpośrednio na twarz. No i oczywiście rozprowadzę sobie to pędzlem. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, jaka ilość jest mi tu <laughs> potrzebna, więc tak trochę działam w ciemno. Zobaczymy, najwyżej się trochę dołoży. Wydaje mi się, że ta trójka to będzie dla mnie dobry kolor. W ogóle bladziochy mogą być zadowolone, bo jedynka i dwójka to są naprawdę jaśniutkie kolory. Bardzo ładne, ale dla takich porcelanowych, bladych, jasnych cer. I myślę, że tu bladzioszki sobie na pewno coś dobiorą. No słuchajcie, tyle co nałożyłam, to ostatecznie mogłoby być. Ja lubię taką cienką warstwę podkładu mieć na buzi, wcale nie lubię jakiejś tam, wiecie, grubej szpachli. Nie mam potrzeby, wiecie, takiego zakrywania wszystkiego. Nie zakrywałabym już, nie dokładałabym tutaj niczego, gdyby nie to, że, że robię filmik i to jest nasze pierwsze wrażenie. Mogłabym zostawić te tutaj widoczne piegi, jakieś tam kropki przebarwienia. Generalnie to, co nałożyłam, bardzo ładnie wyrównało koloryt skóry i myślę, że Wy to dostrzeżecie. Bardzo ładnie to wygląda, słuchajcie, ale ponieważ robię filmik, to w takie newralgiczne miejsca, typu na przykład, nie wiem, tu czoło mi się często bardzo świeci, policzki mam zaczerwienione.
I nos, nos dzisiaj bardzo, może jeszcze trochę na brodę, bo ona się też zaczyna szybko świecić. Dołożę po prostu jeszcze jedną taką dodatkową warstwę. Bardzo ładnie się w ogóle ten podkład albo podkładokorektor, jak wolicie, rozkłada. No i co wy na to? Nie ma tutaj żadnej informacji na temat, czy on daje jakiś, wiecie, efekt matujący, rozświetlający. Niczego takiego nie ma o, o efekcie, jaki on ma dawać na skórze, ale powiem Wam, jaki daje na mojej. Dla osób, które pierwszy raz weszły na kanał, ja mam cerę mieszaną, mam świecący się pastę, a boki twarzy raczej mam suche. Mam też problemy z naczynkami i z takimi ogólnymi zaczerwienieniami na skórze, chociaż teraz to jest w miarę okej, od któregoś filmu to powtarzam, że teraz moja cera jest naprawdę wyciszona i na razie nie jest źle. No oczywiście przed nami, wiecie, jakaś tam poważniejsza jesień, zima, wiatry, mrozy, więc może być różnie. Na razie nie jest źle, jest okej. No tak jak widzieliście, dzisiaj tutaj miałam tak bardzo zaczerwienione, ale to nie jest kwestia taka, wiecie, typowo naczynkowa, tylko no, jak się domyślacie, oczywiście jest to kwestia kataru. No i teraz na mojej skórze ten podkład, podkładokorektor <laughs> dał efekt taki satynowy. Satynowy, jest to satynowy efekt drugiej skóry, popatrzcie. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Jakbyście nie wiedzieli, że mam podkład na skórze, jak ja Wam to pokazuję. O. To pomyślelibyście, że mam coś takiego? Po prostu. To też już Wam <laughs> mogę polecić. Nałożyłam pierwszy raz, ale efekt jest śliczny. Oczywiście nie wiem, jak to się utrzyma, ale wziąwszy pod uwagę właśnie to, jak zachowują się poprzednie dwa podkłady i fakt taki, że stały się one moimi ulubieńcami, to tu pokładam również wielkie nadzieje i myślę, że to się świetnie utrzyma do wieczora. Wygląda pięknie. W tej chwili wygląda pięknie, bo wygląda, jakby go nie było. O, to jest druga skóra. Bardzo ładny, wyrównany koloryt. A, jeszcze odnośnie krycia, bo tutaj było napisane, tu mi się coś nie zgadza. Podkład, tak, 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 doskonale, doskonale wtapia się w skórę i to jest prawda, ale dalej było, że produkt o doskonałym kryciu. No i tutaj to, mm, nie wiem, powiedziałabym, że to jest takie krycie średnie, śre-, po, dobre średnie, o. No tutaj te piegi na nosie cały czas mi widać, tu mam jakieś takie, taką kropeczkę, to, takie przebarwienie czy pieg, nie wiem, już od dawna to się nie zakryło, jakieś tam żyłki, coś mi widać. No to dla osób, które ewentualnie nie lubią. Mnie to nie przeszkadza, tak jak mówię, ja lubię naturalny wygląd skóry. Uważam, że efekt, jaki dał ten podkład, jest, jest śliczny. Tu jest napisane, że w ogóle to jest korektor, podkład albo korektor do twarzy, więc ja sobie pod oczy może nie będę go nakładać, tylko szybko nałożę coś, co tu mam pod, pod ręką. Co ja tutaj mam? Mam taki z Catrice w słoiczku, więc sobie szybko nałożę korektor z Catrice pod oczy i zaraz się zabieramy za rzeczy kremowe. A korektor z Catrice, który ja mam, to jest, co to jest? zero dziesięć Light Rose.
Bardzo fajnie neutralizuje siniaki. I pod okiem jest lekki, mimo tego, że, że jest w słoiku i w sumie jest takim gęstym, kremowym korektorem. O. Na razie będę może dziwnie wyglądała, bo to trochę, wiecie, kolorystycznie mi się tutaj różni, ale dla mnie to nie problem, zaraz się to wyrówna wszystko resztą makijażu. To jest bardzo mało istotne. Zaraz będzie ok. Dobra, i na razie ten korektor tak zostawiamy, niech on sobie tutaj na skórze popracuje. Ja się zajmuję przecudownymi, przecudownymi rzeczami w kremie od naszego Lovely. No i teraz tak. Mamy bronzer, tak jak Wam pokazywałam. To się, to się nazywa Creamy Pudding Bronzer. O, jeszcze raz wieczko Wam, tak żeby nie świecić. O, chyba trafiam. I opis mamy taki. Kremowy, łatwy w aplikacji bronzer do twarzy i ciała. Umiarkowana pigmentacja pozwala na budowanie intensywności efektu. Podkreśla kontur twarzy, nadając efekt zdrowej opalenizny. No i się bierzemy za ten kolorek. Może tak, najpierw zrobię Wam swatch, tak delikatnie. O, jak jest miękki. Coś takiego. To jest jedynka, czy też zero jeden, jakoś zero jeden. Jest bardzo kremowy i przyjemny, taki gęstawy dosyć, ale tak się przyjemnie rozpuszcza, wiecie, pod wpływem ciepła ciała. Coś jak ta maska do ust. O. I peeling zresztą też. <laughs> Ok, nakładam na, na twarz. Jeszcze patrzę, słuchajcie, na ten podkład. Pomijamy fakt dziwnego korektora pod okiem, to się nie liczy. Zobaczcie podkład. Myślę, że efekt daje przecudowny. Wow. Mm, dobra, <laughs> zabieram się. Nie, nie, to jest od podkładu, to nie. Tu mam przygotowany czysty pędzelek do bronzera i zresztą do różów też. Nabiorę troszeczkę najpierw. No i popatrzmy, co się tu zadzieje. Mhm, kolor jest delikatny. Ja tak trochę na razie nabrałam. Kolor jest delikatny, ale bardzo ładny. Jeszcze sobie troszkę dołożę. O, teraz to może nawet za dużo wzięłam. Śliczny kolor. No i w ogóle konsystencja. Bajka. Wiecie co? Bardziej mi się podoba niż jeden z moich ulubieńców. Tadam! Taki od Revolution. Uwielbiam ten, zobaczcie, ten bronzer. Zresztą widać? Hmm? Uwielbiam go. Ma świetną konsystencję, ale ten go przebił. Jest bardziej kremowy, taki bardziej miękki i mm, też jakoś tak szybciej się rozpuszcza, w związku z tym łatwiej go jest, wiecie, rozprowadzić. On jest taki tępawy. Tamten jest bardziej taki oporny w nakładaniu, o to mi chodzi. Tutaj to macie po prostu, to jest po prostu masełko.
Także tak. Zaraz to oczywiście rozetrę. Przynajmniej się postaram. <laughs> Efekt mamy taki. Hmm? Słuchajcie, nałożyłam cztery rzeczy, w tym dwie pielęgnacyjne i, i wszystkimi kosmetykami jestem zachwycona, no co Wam mogę powiedzieć. To jest jak masło, po prostu rozciera się jak bajeczka. Tutaj jest piętnaście gramów, a tak dla porównania, a ten mój ulubieniec, słuchajcie, ile tutaj jest. Wydaje mi się, że mniej, ale tak, a w tym z Revolution jest sześć i siedem gramów. I teraz, teraz zobaczcie, jak to wygląda. Tu Lovely, gdzie jest piętnaście gramów i ten z Revolution. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że tutaj będzie więcej. Takie, wiecie, optyczne złudzenie, bo tu pudełko jest takie grube. Tutaj jest płaskie pudełeczko i tak się wydaje. piętnaście gramów, sześć i siedem dziesiątych grama. Zdecydowanie ten. To jest kolejny mój <laughs> ulubieniec, jeśli chodzi o brązery w kremie. Ok, mamy brązer, no ale tutaj czekają jeszcze dwa prześliczne róże i rozświetlacz. Róże z takiej, no tak jak Wam powiedziałam na początku, takiej jakby trochę innej serii. Inaczej wyglądają, nie tak kawowo-czekoladowo. I teraz tak, mamy oczywiście jedynkę i dwójkę, żeby było oryginalnie. Jedynka nazywa się, chyba mam tylko numery po prostu, więc nie ma żadnych innych nazw. Jedynka z takim, no, landrynkiem. Popatrzcie. O. No słodziak niesamowity. A dwójeczka, chyba taka brzoskwiniowa, albo taki brudny róż, nie wiem. O. Oba śliczne. Ten wydaje mi się taki łatwiejszy w obsłudze. Natomiast jedynka może być trudna. Wiecie co? Nałożę jedynkę. Zobaczymy, jak jedynka taki, wiecie, wrzaskliwy, landrynkowy róż, jak będzie wyglądał. Nakładam jedynkę, a co tam? Na razie tyle. Nie mam bladego pojęcia, ile będzie potrzeba. Tutaj również mam świeży pędzel, żeby nie było. Mam dwa takie same z Real Techniques. Tego użyłam przed chwilą do bronzera. Tu jest świeży do różu. I lecimy. I tutaj również, no chyba ja nie muszę w ogóle mówić, zobaczcie, to również masełko. Właściwie tu powinnam powiedzieć masło w płynie albo co tam chcecie. Zero problemu z rozblendowywaniem. Poza tym popatrzcie, jak to się pięknie łączy. W tym momencie mam już ten róż taki wtopiony, wstopiony, nie, wtopiony w skórę. Hmm? Wygląda ślicznie. I jeszcze drugi policzek. Nie wiem, czy nie nałożyłam za mało. Może odrobinę tu. Kolejny kosmetyk nałożony, uważam, że również śliczny. To wygląda jak mój naturalny rumieniec. Wygląda pięknie, absolutnie. Jestem pod wielkim wrażeniem tych kosmetyków. Czas na rozświetlacz. Rozświetlacz w ogóle był tylko jeden, jakże nie ma wyboru kolorystycznego. No i najpierw swatch. O, mamy coś takiego.
A to może to sobie już nałożę, wiecie, na, na policzki, zobaczcie. Taka tafla. Taki szampańsko-złoty. Na czubek nosa sobie troszkę dołożę i tutaj na grzbiet. Może na łuk Kupidyna. Ja nałożyłam go tak delikatnie, no ale myślę, że efekt i tak chyba widać. Tu może na dłoni, tu gdzie była grubsza warstwa, Wam tak rozetrę, to lepiej dojrzycie ten kolor. Blask jest bardzo ładny, to jest taka tafla. Nie ma w nim żadnych drobinek, jeśli tego się obawiacie, jeśli nie lubicie. Mnie by one nie przeszkadzały, ale wiem, że nie każdy lubi. Więc drobinek w nim nie ma, raczej jest to tafla połysku. No i tak samo jak róż, czy też jak bronzer, bardzo taki łatwy w nakładaniu, bardzo przyjemny, bardzo miękki. O, tym sposobem jest ogarnięta twarz. Ja mam tutaj jeszcze ten bronzer w kamieniu, który Wam pokazywałam, ale myślę, że to już nie będzie potrzebne, natomiast zrobię Wam, zrobię Wam swatch. Wygląda to tak, jak kawałek tabliczki czekolady. O, a taki jest kolor bronzera w kamieniu. Też bardzo ładny, lekko żółtawy, lekko w ciepłą stronę. O, <laughs> taki to jest kolor. Dobrze, słuchajcie, yy, pięknie się to zachowało. Ja teraz to wszystko sobie przypudruję. Dokończę makijaż oczu, znaczy dokończę, pomaluję oczy poza kamerą, bo to nie jest temat naszego filmu i przejdziemy jeszcze do tuszu, do rzęs, eyelinera i pomadek. Oczy ogarnięte, oczywiście nie jest to pełen makijaż, ale zrobiłam taki lekki, bardzo taki, wiecie, delikatny, kobiecy ten makijaż. Nałożyłam delikatne cienie po to, żeby jak najlepiej było widać ten eyeliner, dlatego że mam takie obiekcje. To jest brązowe, ma zatopione w sobie takie drobinki, w zasadzie jest to eyeliner perłowy, o, <laughs> może tak. Jeszcze raz Wam z bliska pokażę, nazywa się to Chai Latte Eyeliner, o. Jest jeszcze jeden i tamten jest taki śnieżno-biały, też perłowy. Natomiast ten wygląda tak. Taką grubszą krechą Wam tu nałożę. A, i od razu zrobiłam też, teraz zerknę, zrobiłam też swatche tych błyszczyków. Zaraz Wam powiem, który jest który. O, ale kolor eyelinera jest taki. Bardzo ładny brąz, taki przybrudzony, z drobinkami, tak jak widać. I w zależności od tego, jak światło padnie, to mamy takie różowe refleksy w nim. Bardzo specyficzny kolor. Ładny. No i teraz mam nadzieję, że na tym makijażu oka, jaki zrobiłam, będzie to widoczne. A, <laughs> błyszczyki. Tu macie jedynkę. Mam jedynkę i trójkę. To jest jedynka. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Jedynka i trójka. Tak wyglądają te kolorki. No takie delikatne, czy półtransparentne, no to do końca bym może nie powiedziała. Jest ten kolor taki lekki, ale jednak jest widoczny, no więc to już nie wiem, jak czujecie. Jedynka i trójka. No ale zabieram się najpierw za makijaż oczu, żeby już tutaj ten etap skończyć i potem przejdziemy do błyszczyków. Eyeliner.
Ma taki delikatny pędzelek. Nie do końca lubię ten typ pędzelków. W ogóle już jeśli używam eyelinera, to najbardziej lubię takie w pisaku, ewentualnie w jakiejś pomadzie, bo wtedy mi łatwiej pędzelkiem jest nabrać i mam lepszą kontrolę nad tym, wiecie o co chodzi. Natomiast co do takich pędzelków, to zawsze mam takie ee, albo się uda, albo się nie uda. No dobra, nakładamy, jest jak jest. No, pędzelek jest taki bardzo mięciutki. Z jednej strony to może dobrze, ale z drugiej strony to też nie do końca Wam ułatwia zadanie, no bo właśnie nie macie pełnej kontroli nad tym, co, co się dzieje na powiece. No przynajmniej ja tak nie. Wiecie, nie zawsze jestem na tak z takimi pędzelkami. Trochę jestem z nimi na bakier. No, no okej, no dało się jakąś tam kreskę wyrysować. Narysowałam grubą krechę. Ja takiego eyelinera w życiu na co dzień bym sobie nie zrobiła, w sensie eyelinera, takiej kreski <laughs> w życiu bym sobie na co dzień nie zrobiła, ale chciałam Wam pokazać ten kolor. Kolor jest bardzo ładny, ale właśnie on może być, wiecie, do stosowania raczej na taki delikatny właśnie makijaż oczu, bo gdybyście go chcieli nałożyć na coś mocniejszego, to zakładam, że on byłby po prostu niewidoczny i tyle. No kolor ładny, ale chyba nie do każdego makijażu oczu. Ok, teraz przed mną trudne zadanie, drugie oko. <laughs> Jak sobie robiłam tutaj tę kreskę na drugim oku, tak pomyślałam, że wiecie, kiedy on może być fajny. Jak nie chcecie jakichś tam wybujałych makijaży, a jednak jakoś tam delikatnie, żeby to oko było podkreślone, to wtedy to się fajnie sprawdzi, bo możecie nałożyć jasno-beżowy cień na powiekę, wiecie, tak delikatnie na załamanie, dołożyć taki eyeliner i będzie to fajnie wyglądało. Na ciemnych makijażach raczej będzie miał pod górkę, tak jak powiedziałam, na pewno nie do smoky eye. <laughs> Oki, zostały nam rzęsy, jeśli chodzi o oczy, no i ten tusz. Nałożyłam sobie na linię wodną białą kredkę, no i tusz. Chocolate Pump Up. Szczoteczkę ma taką, lekko wygięta. Te ząbki są małe, szczoteczka silikonowa. Tusz jest czarny. Tusze Pump Up ogólnie znane i lubiane. Zobaczmy, jak ten się zachowa. No i tak, bardzo ładnie na pewno podkręca rzęsy i je rozdziela. I myślę, że on jest taki raczej wydłużający. A zobaczmy, co mówi producent, bo w sumie <laughs> nie spojrzałam na to. W każdym razie na rzęsach popatrzcie, umalowane, nieumalowane. Hmm? No podkreśla je ładnie, tak rozdziela. Właściwości ma. Maskara podkręcająca i unosząca rzęsy o czekoladowym zapachu. No ona ma zapach jednak, tak? Mam nadzieję, że jak będziecie wąchać nawet na testerze, to poczujecie ten zapach. Ja go niestety teraz nie czuję. A jak y, kupowałam tę serię, to chyba testera nie wąchałam, jeśli chodzi o tusz. Nawet nie pamiętam, czy taki tester był. Chyba nie. Tak czy inaczej, zgadza się z opisem producenta ten efekt, który mam na rzęsach. Rzeczywiście jest taki uniesione są rzęsy i podkręcone, ale to Wam już powiedziałam, no i zdecydowanie wydłużone. O.
Bardzo ładny efekt. Maluję szybko drugie oko, no i bierzemy się za błyszczyki. Bardzo ładny efekt ten tusz daje. Tak sobie myślę, że wiecie, te błyszczyki są takie wodniste lekko. Może warto by było do nich dobrać konturówkę. No i tak kombinuję. Tutaj mam konturówkę z Eveline, taką... To chyba będzie dobry kolor. Mhm. Ale jeszcze zobaczę tę drugą. Ta druga to jest konturóweczka z Glam Shopu. Kolor elegancki. O, może ta nawet bardziej. Tak, ta będzie pasowała. Najpierw nałożę sobie konturówkę, a potem jakiś błyszczyk. Mm, w ogóle muszę Wam powiedzieć, że usta po, po nałożeniu tych mm, peelingu i balsamu są bardzo miękkie i takie wygładzone. Super. Bardzo fajnie się te kosmetyki zachowały. No i może tę trójkę dzisiaj nałożę. To jest trójkę, tak, trójeczka, czyli trójka to jest ten ciemniejszy taki, o. I z dodatkiem różu, natomiast ten jest taki kakaowy. Mm, na ustach to daje taki całkiem, zobaczcie, wyrazisty, dość widoczny kolor. Aż jestem zdziwiona, bo tutaj na swatchu, a w sumie jeszcze raz te swatche <laughs> zrobię, niepotrzebnie starłam, zobaczcie. To jest coś takiego, no nie ma takiej super mocnej pigmentacji. Na ustach jest wyraźniejszy. No mnie to cieszy, mnie to cieszy, no bo ja generalnie wolę, wiecie, jestem szminkowa, wolę szminki niż błyszczyki. A tu proszę, taka niespodzianka. Tutaj jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Trójeczka Milky Chocolate Lip Gloss. Bardzo ładny kolor. Wow. <laughs> No nie spodziewałam się, myślałam, że to wiecie, będzie takie półtransparentne. No tak jak te swatche. No na swatchu to jakby szału nie ma, a tu wygląda pięknie. Pierwsze wrażenie za nami. Co mogę powiedzieć? Jak wykonywałam te elementy makijażu, wiecie, poza kamerą, to się tak zastanawiałam, czy ja widzę tutaj jakieś, jakieś słabe elementy tej kolekcji. No i wydaje mi się, że chyba nie widzę. Może na upartego, ale wiecie, to już takie moje jest na siłę bardzo. Lepiej by było, gdyby zamiast błyszczyków, albo nie zamiast, żeby oprócz błyszczyków pojawiły się w tej czekoladowej kolekcji również pomadki. Mogłyby być świetne, no bo to pomadki. Ale błyszczyki też okazały się bardzo przyjemne. Kolor widoczny, także jak najbardziej na tak. Wszystkie, wszystkie, wszystkie rzeczy do twarzy, no naprawdę stanęły na wysokości zadania. Zresztą co ja tutaj muszę mówić, popatrzcie, począwszy od tego podkładu, który cały czas na skórze wygląda pięknie, bo wygląda tak, jakby go nie było i o to chodzi w makijażu, więc, <laughs> więc jest ok. I bardzo ładnie się też rozprowadził, ale o tym chyba Wam powiedziałam już na samym początku, więc super. Jeżeli wśród czterech odcieni, jakie są dostępne, jakiś sobie wybierzecie, któryś Wam się spodoba, to polecam. Bardzo pięknie zachowały się te kosmetyki w, w tubeczkach, nie w tubeczkach, w słoiczkach ze szpatułką. Kosmetyki właściwie w płynie, czyli dwa róże i rozświetlacz.
Wygląda to ślicznie na policzkach. Przecudowny jest na pewno bronzer w kremie. Generalnie no ta jedynka taka była, że dla bladziochów też, no bo tak jak widzieliście, jak się delikatnie dołoży, to można zostawić, można ten efekt wzmocnić. Pod tym względem również fajnie. Tusz daje, daje efekt i tutaj widać, bardzo ładnie podkreśla rzęsy. Rzęsy są widoczne, zawsze mówię, że w tuszu o to chodzi, czy tam da Wam efekt pogrubiający, wydłużający coś. To istotne jest, żeby te rzęsy <laughs> było widać. O, i to jest to. No i słuchajcie, przecudowne, absolutnie przewspaniałe rzeczy do pielęgnacji ust, które Wam już zachwalałam na początku, czyli ten peeling i, i maseczka. To jest świetne, ale od razu powiem tak, jak byłam ostatnio w Rossmannie, który mam najbliżej domu, to tego już nie było, to już było wyprzedane, jakoś chyba intuicyjnie to wszyscy wykupili, więc prawdopodobnie będziecie musieli poszukać, chociaż jest to stosunkowo nowa seria, więc to przecudowne i generalnie czy znajduję jakieś minusy? No oprócz tego, że mogłyby być jeszcze pomadki, to żadnych. Także nie mogę Wam tutaj na siłę nic wydusić. Bardzo fajna seria, fajna, pomysłowa, przyjemna, nakłada się na twarz bez problemu, no taka przyjemna w użytkowaniu i przyjemna dla oka. Cóż tu więcej chcieć. Jeżeli coś Wam się spodoba, to moim zdaniem kosmetyki warte uwagi, tym bardziej, że nasze polskie, drogeryjne, niedrogie, nasze polskie Lovely. Oki, wszystko na dzisiaj. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się pierwsze wrażenie z Lovely podobało. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.